Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie.
Yo, yo.
Jesteśmy w Szczyrku, a wystartowaliśmy tak naprawdę ze Szczyrku. I idziemy sobie dzisiaj na krótką wycieczkę, także zaraz wam wszystko powiem. A teraz będzie intro, zapraszam. No witam jeszcze raz. Słuchajcie, w pierwszej kolejności chciałem wszystkim naraz i każdemu z osobna podziękować za życzenia, które, które tam składaliście pod jednym z filmów a propos, a propos e, mojego ślubu. Także dziękuję ślicznie. Jest nam bardzo miło. Mam nadzieję, że wypijemy jakieś piwko wspólnie, jak się spotkamy gdzieś przy okazji. A dzisiaj sytuacja taka, że zadzwonił do mnie wczoraj kolega Tomek, że chce iść w góry. Więc się spakowaliśmy wczoraj. Umówiliśmy się dzisiaj o ósmej rano i pojechaliśmy sobie w góry. Jesteśmy, wystartowaliśmy ze Szczyrku i plan jest taki, żeby się dzisiaj rekreacyjnie przespacerować. Idziemy najpierw na Lanckoronę, tak jest? Tak, tak to się nazywa. Lanckorona, a z Lanckorony pójdziemy na, na Klimczok i z Klimczoku wrócimy już, z Klimczoku, z Klimczoka wrócimy już do samochodu.
Klimczok.
Zrobimy sobie taką pętelkę. Także jeżeli jesteśmy przy takiej kapliczce, szlak różańcowy,
Powiedziałeś, że chodzisz do kościoła, to możesz kontemplować.
a my dzisiaj korzystamy z pięknej pogody. Jest strasznie gorąco. Tam jest cała ekipa.
Wajda.
Proszę bardzo, nawet psa mamy.
Pozdrawiamy Wajdę.
Tam siedzi Madzia. Będzie na YouTubie. Na razie mamy takie widoki. Ciśniemy dalej czarnym szlakiem, czyli tam. Proszę, następna. Jakaś kapliczka. Strasznie ich dużo na tym szlaku dzisiaj. Czekajcie, żebym tu nie zleciał. Następna. Tam jest jakieś marudzenie, widzę.
On się tak boi, że on będzie was pilnował.
Tniemy dalej.
Nie musisz robić.
Mamy tutaj psa przewodnika naszego. Brakuje mu tylko beczułki na, na szyi.
Nie.
Także jakbyśmy się zgubili, to zawsze jak zobaczycie białego psa, to możecie nas szukać. A tam zgadnijcie, co jest znowu. Gdzie to jest? Tu? Tam. Następna. Co to jest?
Ruszenie.
Różaniec.
Stacja różańcowa.
Stacja różańcowa następna.
Dobra?
Już chyba z piąta. Stamtąd przyszliśmy teraz. Ekipa poszła tam. To jest punkt widokowy. Tu mamy oczywiście kolejną Kolejną tabliczkę i kapliczkę. Tutaj jest jakaś tabliczka związana z tragedią smoleńską. Nie wiem, co to ma wspólnego tu akurat w tym miejscu. A tu mamy ten punkt widokowy, o którym Wam mówiłem. I tu jest trasa samochodowa autostrada S, ta S K S jeden, która leci z Bielska. Właśnie sprawdziłem to przed chwilą na mapie. I takie mamy tu widoki. Oczywiście, żeby Was nie zanudzać, znowu mamy kolejną stację, a tu mamy pierwszy drogowskaz. My idziemy w prawo. Taka ciekawostka, u nas na szlakach są oznaczenia szlaków, ile zajmuje przejście w godzinach i w minutach, a na przykład w Czechach są podane kilometry. I taka ciekawostka, nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzieli. Ja też ostatnio dopiero się o tym dowiedziałem, więc Wam sprzedaję informację. Dobra, a my lecimy tam dalej za ekipą i ciśniemy dalej. Jesteśmy na polanie. Schodzimy tam w dół, nie wiem po co schodzimy w dół, ja pewnie zaraz będziemy wchodzić w górę, ale chciałem Wam pokazać, jakie są ładne widoki. Za nami jest, za nami jest jezioro Żywieckie tam, tam jest jezioro Żywieckie. Z tego co się orientuję, no tak jak mówiłem, tam jest ta trasa. A pod nami, pod nami jest chyba Szczyrk, nie? Czy nie? Tak mi się wydaje. A tam są chyba uzdrowiska. Na tej górze tam. Tam w sensie, o tam, tam, tam. No nic, ciśniemy dalej. Za chwilę mamy mieć jakąś chatkę, w której pewnie dokonamy nawodnienia. Wystartowaliśmy chyba tu, przy tym kościele. Tak mi się wydaje. Szliśmy czarnym szlakiem. Tu machnęliśmy browar Góra trzy. Żartuję oczywiście, wypiliśmy po piwku. Potem poszliśmy tym szlakiem czarnym. Jesteśmy teraz tu. A stąd idziemy szlakiem czerwonym teraz. Tu pójdziemy. I tu. Chyba. No bo którędy inaczej. Tak jest. Jesteśmy przy chacie na Groniu. Mamy chatę na Groniu. Idziemy się nawodnić. Oczywiście, no chyba że jeszcze tutaj był maleńczuk i wypił cały alkohol. Wypiłem jakieś szybkie piwko zimne. I tniemy dalej. Wojciech, jak jest? Zmęczony?
Nie zmęczony?
No nie za bardzo.
Nie za bardzo. Wojtek jest dzielny, nie pierwszy wszędzie. Przywitaj się z wszystkimi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozdro.
<laughs> Pozdro. Tam idą lasie. Z psem. Przewodnikiem naszym.
Tato, mogę do nich iść?
Leć. Startuj. Dzieci mają nieskończone pokłady energii po prostu. Dobra, to mega, my może idziemy.
No chodź, idziemy tam.
Do zobaczenia.
To pierwszy ten.
Tutaj taki ołtarz chyba to jest, bo tu chyba jest końcówka tej drogi całej krzyżowej. Tych wszystkich kapliczek, które wam po drodze pokazywałem. I tu chyba jest końcówka ostatnia. Tak mi się wydaje oczywiście.
Jak daleko jeszcze mamy?
I takie mamy coś tutaj. Tak to wygląda.
No, klimczok pisze. A pod spodem pisze jedna godzina, ile tam pisze?
trzydzieści minut.
Godzina trzydzieści minut.
Laki, chodź no tutaj.
trzynasta, czternasta, no będziemy.
No, posłuchany. Chodź no tutaj.
No generalnie z Klimczoka to mamy tam.
No więc teraz będzie chwilę pogadanki. Jesteśmy już prawie na szczycie Klimczoku. Zostało może jakieś, patrząc na zegarek, na wysokość, zostało może jakiś niecały kilometr do szczytu. Tak to wygląda z tyłu, tam gdzieś za mną jest ekipa, ja się troszeczkę od nich odłączyłem. Tam jest do góry. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że bardzo przyjemna trasa. Jeżeli ja ją przeszedłem, to uważam, że każdy ją przejdzie. No i ja dopiero dziś, moja kondycja pozwala mi dziś dopiero od, może od trzech lat na chodzenie po górach. Wcześniej nie było to niestety możliwe. Więc korzystam ile mogę. I powiem wam szczerze, że za każdym razem jak jestem tu gdzieś w okolicach, to stwierdzam, że to jest po prostu niedopuszczalne, żeby mieć niedaleko takie miejsca i ich nie, ich nie odwiedzić. Nie wiem, czy to będzie teraz widać, bo akurat nagrywam przednim aparatem, ale zobaczcie może, o, jakie to są piękne widoki. O. Pogoda dzisiaj też dopisała, bo co prawda świeci słońce dosyć mocno, ale nie ma jakoś takiego zimnego wiatru, więc jest to znośne. A najgorszy jest ten wiatr, jak to powiedział jeden gościu w kabarecie. Więc jest ok. A tam już jest chyba właśnie szczyt przede mną. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać. A to wam zaraz zresztą nagram. Dobra, ja się na razie wyłączam. Idziemy dalej. Jak będziemy gdzieś na szczycie, to wam się zamelduję, pokażę wam, jak jest. Zresztą ja tam nigdy nie byłem, więc sam muszę sprawdzić. No i będziemy patrzeć, co tam. Musimy jeszcze zejść do samochodu i wrócić, bo jeszcze tam kolega ma dzisiaj parę rzeczy do zrobienia. Ale mam nadzieję, że na godzinę siedemnastą, osiemnastą będziemy już w domu, a teraz mamy godzinę czternastą dwadzieścia. Jesteśmy pod szczytem.
Akcja jest taka, że tam mamy schronisko. Są zajebiste kolejki po prostu do wszystkiego. Także masakra jest, nawet żeśmy nie stali. Wyciągliśmy swój prowiant i zjedliśmy to, co mieliśmy. Natomiast sytuacja jest taka, ja złamałem kijki, kijek jeden i robimy taki myk, że dziewczyny zostają, my zostawiamy plecaki, lecimy szybko na szczyt, wracamy i lecimy do samochodu. Także nawet nie będę tutaj nagrywał już, jak będę wchodził, bo pewnie będę tam cały zdyszany na górze, a wchodzimy tylko na sekundę i lecimy z powrotem. Ja już się chciałem z wami pożegnać. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Dzisiaj film taki mało, mało dynamiczny, ale przynajmniej fajne widoki. Do zobaczenia, dzięki, wasze zdrowie.